Pozostałych studentów, czy też rozpoczynamy? Jedziemy, tak? Widzę taki ludek gdzieś tam z kosmosu przyjechał do nas i rakieta, a więc będą się dziać bardzo, ale to bardzo ciekawe rzeczy dziś w Rzeszowie. Szanowni panowie magnificencie, państwo profesorzy, samorządowcy, studentów, żadcy i wszyscy ci, którzy są na rynku. Bardzo serdecznie was witam. Moim obowiązkiem dzisiaj jest wyrzec się władzy i przekazać tą władzę tym, którzy będą oczywiście rządzić przez kilka dni, będą rządzić również w przyszłości. Chciałbym, żeby bawiliście się fantastycznie. Ponadto zobowiązuję tych, którzy będą rządzić, żeby obniżyli podatki, żeby czynsze były darmowe i autobusy też darmowe.
Hola, hola muzyka! Teraz to ja będę tańcował ze swoją szwagier i kum. Reszta show. Grej!
Wszystkiego najlepszego wam życzę, studenci. Wy upiększacie Rzeszów. Cieszymy się, że jesteście u nas. Kochamy was i bądźcie jak najdłużej. I następne pokolenia niech tu w Rzeszowie się uczą. Bardzo dziękuję.
Do zobaczenia na miasteczku.